Witam Was, docent PolskieMinibrowary.pl. Słuchajcie, nowa jakość, nowe tematy, nie tylko browary, ale również przedstawiciele wielokranów, czyli Marcin Kwil, dobrze znany, Same Krafty.
Cześć.
No właśnie i padło taka teza, Łukasz Śledziński, przetwórnia piwa, pozdrawiam, który powiedział, że może też sprzedaż i cały sukces browarów rzemieślniczych zależy od tego, co się dzieje w wielokranach. Niektórzy większość swojej produkcji wrzucają do lokali. Na ile to determinuje ich sukces, ich sprzedaż? Jak zauważasz jakieś fluktuacje na rynku? Mówimy oczywiście o ostatnim czasie, podsumowujemy rok 2019. Jak to wygląda w przypadku samych kraftów?
To znaczy tak, może zacznijmy od początku, czyli początek był taki, tak jak wiesz, że było parę browarów, na początku była Pinta, ale browar, potem się pojawiły browary stacjonarne, Artezan, Pracownia Piwa, potem też kontrakty Szał Piw, Podgórz, Piwne Podziemie i to zaczęło się toczyć. W tamtym czasie sprzedaż tych wszystkich browarów odbywała się głównie w wielokranach, ponieważ tych wielokranów w każdym mieście większym, no poza Warszawą wtedy, co jest ciekawe, ale w każdym mieście, nie wiem, było, w Krakowie była Omerta, w Łodzi była
Piwoteka.
Piwoteka,
<laughs>
Setka była już świętej pamięci też w Poznaniu, i Zupa we Wrocławiu, dokładnie też świętej pamięci.
No i zupa we Wrocławiu, niedźwiedź.
No ale to chodzi o to, że te browary to był sam początek i siłą rzeczy nie skupiały się na tym, żeby sprzedawać lokalnie, tak jak się to dzieje na całym świecie, tylko że te browary sprzedawały do tych kilku wielokranów, które były, czy multitapów po całej Polsce. I one miały na tyle małą produkcję, że to dawało radę i do pewnego momentu to wszystko szło. Potem zaczęły się pojawiać coraz to nowsze browary, nowsze kontrakty i oni zaczęli wchodzić w ten rynek. Zaczęli wchodzić bardzo mocno. Oczywiście chcieli też eliminować, powiedzmy, inne browary wcześniejsze z tego rynku. I teraz w zależności od tego, jaka jakość była albo jaka znajomość między browarem a pubem, albo no, jakość piwa nie była od czapy, tak? Znaczy jakość piwa była zawsze bardzo ważna, jak nie najważniejsza, więc jak to się toczyło między pubem a browarem. Jedne jakby udało się im zagościć i zastąpić jakiś browar, a innym nie.
I teraz mamy rok 2019, więc mamy rok ósmy, dziewiąty, ósmy rok, tak? Po ataku chmielu, no
No nie no, jeżeli mamy 11. start, to mamy 9.
tak, no to jest, znaczy no to byłby, no 8 lat minęło, tak? I teraz większość browarów, które powstały w ostatnich czasach, to są browary lokalne, małe. No już nie mówię nawet o tych, które mają jeszcze, są browarami restauracyjnymi, ale nie w tym starym stylu, tylko na przykład tak jak browarki bardzo małe, które warzą u siebie, ale jednak warzą też inne style piw, tak?
Mhm.
Czyli też warzą jakąś IPę, warzą inne, wygrywają. Zresztą ten KPR pokazał, że właściwie wygrały małe, restauracyjne i lokalne browary.
I jak najbardziej można nazwać się browarami rzemieślniczymi przecież, prawda?
Oczywiście, oczywiście. Więc to pokazało. Więc no, te browary zaczęły ważyć na ten swój rynek i przestały się oglądać na wielokrany, co też jest ciekawe, bo część, no tak jak ja na przykład obserwuję całość i jak jest gdzieś coś fajnego, no to też chcę to z rynku wyjąć, pokazać. Natomiast okazuje się, że nawet część z tych browarów nie jest zainteresowanych tym.
Nie chcą wychodzić poza swoją lokalność.
Nie, tak, po prostu oni są tam. A część browarów, która się otworzyła jakby przez ostatnie lata po staremu, czyli myślała, że stary rodzaj sprzedaży, czyli multitapy dalej będą to chłonąć, to ciągnąć, szczególnie, nie wiem, kontrakty, które nastawiły się na większe albo browary, które mają większą produkcję.
Ciągnąć.
Okazało się, że tu jest blokada, ponieważ przez ten cały czas, czyli przez te, tak jak ja mam już pub 5 lat, część pubów jest 6 lat, 7 lat, no niektóre są 4 lata, no ale to już jest ileś lat.
Mhm.
Każdy ma już swoje browary, swoje ulubione piwa, jakieś, na przykład tak jak u nas jest patronat, tutaj jest trzech kumpli w samych kraftach vis-a-vis jest od dawna patronat piwnego podziemia. Pewne krany są już zabetonowane. W tym naszym przypadku 5 i 5, czyli zostaje tylko po 5 browarów. Z tego, no nie wyobrażam sobie na przykład, żeby nie było u mnie browaru Podgórz, nie? Który od początku w cenie.
Myślałem, że o Grodziskim powiesz.
Nie, no Grodziskie też, no ale to między innymi, tak? Albo piwa w stylu grodziskie, które ciągnę ze wszystkich browarów. Więc zawsze te krany są potrzebne. Są też krany potrzebne, żeby pokazywać nowe browary, ale już nigdy, można powiedzieć, ten browar nie będzie w stanie zaistnieć na tym kranie stale.
Dobrze, ale sam użyłeś słowo zabetonowanie, ale z drugiej strony mówisz, że wpuszczasz jakieś pojedyncze browary na tablicę.
Ponieważ jest ograniczona ilość kranów. Tak. Oczywiście, oczywiście, tak.
Czyli jest to beton, ale pękający i to oczywiście zależy od ciebie jako menedżera lokalu.
Tak. Ale to jest...
Jak to obserwujesz na rynku? Czy są...
Nie jesteśmy oderwani od rynku zupełnie, natomiast no, tak jak Wcześniej miałeś wywiad z Piotrkiem, no wszyscy mówią, że romantyzm w krafcie padł. No ja się nie do końca zgodzę, ponieważ no, romantyzm cały czas jest, cały czas ta nowa siła, wystarczy popatrzeć, jeżeli oglądaliście galę KPR-u, polecam, na przykład radość browaru na przykład z Gniezna, albo innych browarów, radość z otrzymywania tych nagród, ten entuzjazm, tak.
Ale to są browary, które w ogóle nie istnieją w szerokiej świadomości, prawda?
Oczywiście i ich przez to, że oni są tam lokalni, ale nadal oni bardzo się cieszą, że są doceniani, że ktoś, nie wiem, przyjedzie do nich, jakby docent do nich pojechał i zrobił materiał, myślę, że też by byli zadowoleni.
Dobry browar jak najbardziej.
Więc o to chodzi, że oni jakoś chcą istnieć w krafcie, ale niekoniecznie przez rozrastanie się i poprzez wysyłanie piw do multitapów.
Polecam. <laughs>
Oni działają lokalnie i tam są zadowoleni, tak? Więc no, zmieniła się bardzo struktura tego i może po prostu niektórzy zakładający browary myśleli, że to jest cały czas tak samo, tak? No a okazuje się, że nie, że jakby dążymy do normalności, bo to, co było u nas, umówmy się, to była nienormalność, tak? To było zachłyśnięcie się tymi pierwszymi browarami, to było coś może nie nienormalnego, ale abnormalnego. Znaczy to było odstawanie od normy. Myśmy wszyscy temu kibicowali i nadal ja kibicuję, myślę, że ty też.
No bo to były początki.
Bo to było początek i to było w ogóle no, coś, co się dalej dzieje, dalej się toczy i się będzie toczyć. Natomiast teraz znormalniliśmy, czyli wreszcie znowu browary wróciły do swoich miast i gmin. Kiedyś, pamiętasz, rozmawialiśmy już parę lat temu, że browar może być w każdej gminie. Pamiętasz o tym?
No, my jesteśmy Czechofilami, więc ciągle ten model czeski, prawda?
Że w każdej gminie... Tak, dokładnie. Więc w każdej... Tak, ja obserwuję to, jak to się rozwija w Czechach. No tam gmina, która ostatnio sprawdzałem, bo właśnie żona mi pyta, a ten browar taki ładny w ogóle i taki zrobiony. Ile tam mieszka ludzi w tym? Ja mówię, to jest gmina jakaś. Sprawdzam i tam mieszka, słuchajcie, 212 osób. I tam jest browar, który ma wyszyk na miejscu.
No tak. Tak, tylko że oni tylko oczywiście warzą lagera.
Nie no, oni ważą desitkę, jedenastkę i, uwaga, IP.
Normalne, zwykłe piwo, nie? A, czyli jednak, czyli ten mały browar też ma mieć.
Także słuchajcie, no to jest w ogóle coś, co, znaczy ja mogę przywołać tutaj no, te rzeczy, które znam, no bo w tej chwili wstyd się przyznać, ale nikt nie potrafi nadążyć. Ostatnio gadałem z Pendragonem i nawet on nie jest w stanie powiedzieć w tej piwne mapy, tak, piwny informator na Facebooku.
Piwne mapy.
On nawet nie jest w stanie mi odpowiedzieć tak przez telefon w tej chwili, ile jest browarów w Polsce.
Nie, no to jest łatwe, no bez przesady.
Nie jest. No ale nawet on nie jest w stanie tego w tej chwili na dziś dzień policzyć, bo za chwilę się otwiera, za chwilę coś tam są w planach, więc generalnie no jest.
Nie. Dobrze, ale jest to do obliczenia, spokojnie. 200, 250 fizycznych plus 100 kontraktów.
Okej, no ale dokładnie nie, i tak nie podasz, ile to jest.
No dobrze, no ale nie zrobi nam różnicy plus minus 5.
No ja wiem, ale o co chodzi?
No halo.
Chodzi o dynamikę, że to się każdego tygodnia praktycznie zmienia, nie?
A ile taki pubów mają?
No właśnie, no i wróćmy jednak do tego pytania, czy sytuacja w wielokranach może wpłynąć na sytuację sprzedażową małych browarów? Czy ty jako menedżer lokalu bardzo popularnego w Warszawie, bo też specyfika, jeżeli nie wiecie, samych kraftów jest taka, że większość klientów jest z zagranicy, ponieważ jest to stare miasto.
No 70 parę procent na pewno jest z zagranicy, tak.
Czy tutaj coś widzisz, jakieś zmiany, które... No <laughs> oczywiście zmiany są takie, że staliście się patronackimi lokalami, czyli piwne podziemie już od kilku lat vis-a-vis jest.
Tak, tak.
Tutaj teraz trzech kumpli, też rozumiem, że połowa tablicy.
Tak, tak.
Więc siłą rzeczy obcinasz połowę browarów rzemieślniczych, żeby wejść tutaj do Warszawy.
Tak, no o tym mówię, że no bo teraz dlatego jest fajnie otwierać browar, tak jak, nie wiem, Jacer otworzył swój browar Milicz i sprzedaje u siebie, znaczy generalnie, no ja tam czasem mam jego piwa, no bo lubię jego apę, tak, ma fajnego pilsa, ale to jakby ta sprzedaż, to co jest u nas, to jest jakaś tam bardzo mały wycinek i to też nie jest ciągle na kranie.
95% z tego, co Jacer mówił.
Natomiast on sprzedaje wszystko u siebie, ma tam parę knajp, parę sklepów, do browaru ludzie przychodzą, butelki kupują, tak? Robi też koncerty ostatnio.
Ale to też nam się to marzyło, prawda?
Wiesz, no właśnie, żeby gdzieś dokładnie, a to właśnie to jest takie nasza zajawka, nie?
Żeby w Polsce w końcu lokalne browary były.
Że my po co jeździliśmy do Czech?
Bo tylko tam będzie to piwo.
Po co?
Bo tylko tam. A nie, że pojedziesz do Warszawy, do Wrocławia, do Poznania i tam wypijesz sobie wszystko.
Bo generalnie tak, dokładnie. Dokładnie, my jeździliśmy do Czech, kiedy jeszcze nie było kraftu, nie było niczego innego, bo tam można było pojechać do danego miasta, do danej miejscowości i napić się tego piwa tylko tam.
<laughs> Czyli rynek normalnieje.
Tak, rynek normalnieje. Moim zdaniem to wszystko normalnieje, uspokaja się, a jeżeli to, no Tomek w wywiadzie z tobą powiedział, że trzeba być albo bardzo małym, albo już bardzo dużym, a on jest średni. Może rzeczywiście jest to jakiś problem, ale można znaleźć, nie wiem, inne beczki są dla mnie przykładem tego, jak można było to bardzo fajnie zrobić, cały czas rosnąc. Oni sobie na przykład w Warszawie i podobno w innych miastach też, nie wiem jak jest w innych miastach, ale u nas na przykład mają tak, że część kawiarni, barberów ma inne beczki. I to była praca u podstaw.
Czyli zupełnie inny segment.
Zupełnie inny segment. Oni jeździli po jakichś kawiarniach, klubach, innych rzeczach. Albo na przykład byłem na koncercie parę lat temu w Pogłosie, patrzę, a tam są butelki Peruna. Rozumiesz, no to jakby Perun, ja wiem, że też się trochę tak tylnymi drzwiami przez Behemota do rockowego świata, ale to też jest pomysł, tak?
No zdecydowanie.
I takie pomysły są w tej chwili promowane, premiowane.
Czyli wyjdźmy poza ten...
Wyjdźmy, tak, dokładnie wyjdźmy, bo kiedy do mnie się zgłasza tam, ja oczywiście wszystkich szanuję w ogóle, że w ogóle nie wiem, czy wiecie, wszyscy.
Wy dla mnie, zakładający browary, jesteście bohaterami. Jesteście bohaterami, bo przeszliście te wszystkie procedury, chcieliście...
No ale które browary? Browary czy parabrowary? <laughs>
Ale wiesz, to nie, ja nie wartościuję tego, bo na przykład tak jak też są też różne podejścia, tak? Tak jak Piotrek nazwał swój browar lotny, nie? Od początku było wiadomo, że to nie jest browar, tylko browar lotny, czyli tak jak po czesku letaici, albo na przykład oni mówią też nomadicki, czyli nomad, nie?
Letaici.
Czyli tak jak nomad Honzy Koczki. To jest, że... Ale to jakby nikt nie kryje tego.
No i pamiętamy te piwa z Czech, które były świetne.
Ale tak, oczywiście, ale oni też jakby poświęcili temu swoje życie i nawet jeżeli nie mieli odbioru boomu, no to mieli inne problemy, a każdy browar miał problemy kiedyś, tak? I musiał przez to przejść i jeżeli przez to przeszedł i robi piwa dobre, to znaczy, że wszystko pykło, tak? A jeżeli nie, ile jest kontraktów, sam wiesz. No w tej chwili ja już nie policzę, ale no kilkadziesiąt kontraktów padło. Niektóre padły po pierwszym piwie, niektóre po 3 piwach, niektóre po 5, a niektóre po roku, 2 latach bycia na rynku. O tym się nie mówi. Kiedyś taki wątek był na jepiwkach czy gdzieś tam, że 1 listopada podajcie tam browary. No i naprawdę tych browarów jest mnóstwo, jest mnóstwo.
Zapalcie świeczkę, nie?
Tak, dokładnie.
Tak.
Więc to jakby to nadal, nawet browar kontraktowy, ale w tym jakby nie para browar, tylko w tym sensie takim kontraktowym, tak jak był wcześniej, ale browar, tak jak była Pinta, a teraz mają swoje browary, no to i tak są bohaterowie, bo oni przetrwali to, nie? Oni przetrwali te wszystkie trudy i to zrobili, tak? Tylko że no teraz to wszystko nie wystarczy. Nie wystarczy.
A co potrzeba? Bo też oczywiście dyskusja po tym materiale z Tomkiem jest bardzo żywa. Też spotykam się z wieloma oczywiście osobami, które mówią mi prywatnie, co o tym sądzą. Jedną z tych konkluzji jest to, co właśnie też materiał nagrany z Tomkiem Rogaczewskim ze 2 lata, 3 lata temu, czy piwo obroni się samo? Wtedy stwierdziliśmy, że jakość piwa decyduje. Też mówimy teraz, klient, odbiorca ostateczny powinien się wypowiedzieć o jakości piwa. Ale to nie jest do końca prawda, bo marketing i cała otoczka sprzedażowa piwa jest bardzo istotna, bardzo ważna. Jeżeli dobre piwo nie ma tej otoczki marketingowej, no to się nie obroni w 2019.
No tak, no to wracamy do tego, no, czy piwo jest dobre, czy niedobre, to tak naprawdę No, my to wiemy, no bo jesteśmy tam doświadczeni, wypiliśmy ileś tam tych piw, ale naprawdę konsument końcowy nie wie dokładnie, jak smakuje ten gatunek piwa, jak ten, po prostu jemu smakuje albo nie. No, macie Untappda, wszyscy piwowarzy zaglądają na to, no i co tam widzicie, tak? Co tam widzicie?
I piwowarzy widzą, że jest totalne rozchwianie.
To samo piwo może dostać jeden, to samo piwo może dostać 5.
Tak.
I o czym to świadczy? To świadczy tylko o guście tego, kto pije. W związku z tym oczywiście tam jest takie grono birgikowskie, które ocenia bardzo surowo i tak dalej, ale tam większość ludzi to naprawdę są konsumenci. I teraz tak, ja już pisałem o tym kiedyś na Facebooku, że część piwowarów wpadła w pułapkę antaptową, czyli jeżeli patrzy, że coś tam, tak, że coś jest tam w tym konsumenctwie ten, to oni to robią.
Zafiksowali się.
Jeżeli nie, to oni to przestają robić. Nie? I to jest takie też, zamiast uczyć, tak jak był misja craftu wcześniej, że uczyć nowych rzeczy, teraz my w ogóle pijemy piwo wędzone. To jest wędzony pils.
Chciałem o tym właśnie powiedzieć.
To jest ewenement, tego nie ma.
Coś czego... Ewenement, ewenement.
Tego nie ma, tak, tak.
W Polsce się dymi, <laughs> Tomku pozdrawiamy.
Więc tak, w Polsce się, znaczy w Polsce się nie dymi.
Nie, już nie, już nie.
W Polsce tylko już ja chyba dymię, <laughs> bo jakieś tam kooperacyjne piwa próbuję robić.
<laughs> No ale chwila, ale to nie jest grodziskie, to nie jest grodziskie, bo to jest dwunastka.
Nie, nie, oczywiście nie. To jest pils. To jest w ogóle
Smoked Peace. Ostatnio z brokreacji było świetne.
smoke pils, tak, tak, tak. To jest, piwo się nazywa zwędzone, tak, też było fajne. Więc no,
O, i na KPR-ze tam jakieś wyróżnienie nawet dostało.
tak, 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 dokładnie.
To z brokreacji.
Więc no, więc to jest to, że teraz się wszystko to toczy tak konsumencko, niekonsumencko, kto sobie może pozwolić na coś, nie może pozwolić. I to teraz jest ważne to, jak przedstawimy to dalej. Czyli ja bym to porównał do akcji Fair Trade. Myślę, że większość z Was wie, o co chodzi. Fair Trade polega na tym, że wiesz, skąd kupujesz, od kogo kupujesz i ile jest płacone za pracę, na przykład w jakimś tam kraju, gdzie jest produkowane kakao, tak? Czyli, że ktoś nie ma tylko $1 za godzinę płacone, tylko ma godziwą wypłatę, ma godziwe warunki jakieś, no wiadomo, że nieporównywalne może z europejskimi, ale godziwe warunki na tamten świat, tak? Producent nie zabiera całego zysku, dzieli się z nim i jest to fair, jest to fair.
No ale co? I znowu certyfikacja i znowu znaczek.
I teraz certyfikacja, dokładnie. Więc wracamy do tego, że jeżeli coś robimy, to robimy sami. Na przykład ja osobiście wiem, że to piwo zostało zrobione przez jednego piwowara, który nawet nie ma na przykład żony, nie ma nikogo do pomocy i on to zrobił sam, własnymi rękoma. Sam na to zapracował, zainwestował, ma kredyt i tak dalej. Uwierzcie mi, że nikt o tym więcej nie wie. Nikt.
No tylko osoby, które się tym interesują, czyli kilkadziesiąt osób w Polsce.
Tak, nikt o tym nie wie. Dokładnie, więc
<laughs>
Trzeba by coś zrobić, żeby kraft, który ja od początku twierdzę, że wpisuje się właśnie w fair trade, w slow food, w tego typu rzeczy, trzeba by coś zrobić, żeby kraft był tak postrzegany. Teraz kraft tak nie jest postrzegany. Kraft jest postrzegany jako coś takiego abstrakcyjnego, taki twór, taka masa, taka magma, taki, rozumiecie, taki glut, nie?
Masa. Magma, magma, nie? Tak.
Że to jest kraft. Tam jest wrzucone wszystko. Nawet jest wrzucone...
Napiszesz kraft i ludzie to kupią.
Dokładnie. Nawet jest tam wrzucone te konto koncernowe, to regionalne, to wszystko jest kraft. Byleby było IPA się nazywało.
No bo żywiec IPA i okej.
Byleby IPA się nazywało, nie? A tu nie o to chodzi. Przegapiliśmy trochę ten moment, kiedy powinniśmy mówić, że to piwo, znaczy oczywiście my w knajpie cały czas mówimy o tym, tylko tak, dokładnie, tylko że to, że mówi barman w knajpie, tak, że mówi barman w knajpie, że to jest mały browar, że to jest lokalny i tak dalej, to, no to gdzieś tam to może trafi, ale to nie jest tak do końca uświadamiane.
Nie, nie. Ja myślę, że nie przegapiliśmy, tylko dobrze, ale to jest pytanie o efektywność tych działań. Bo my mówimy od dawna o tym. Tak.
Natomiast to musi być coś takiego płynącego też od browaru, że my, słuchajcie, jesteśmy inni, tak? My się różnimy. A mało browarów podjęło w tej chwili taki trud, powiedziałbym, albo no, nie ma takiego pomysłu, żeby powiedzieć, słuchajcie, my się różnimy nie tylko smakiem piwa. Smak oczywiście jest ważny, jest ważna jakość piwa, ale nie tylko tym się różnimy. My jesteśmy tutaj sami, my to zrobiliśmy od podstaw, my mamy jakąś misję, tak? A w ogóle większość browarów nie określiła ani tego, po co to robią, ani dlaczego to robią, że robimy, bo lubimy piwo. No to jest za mało, to jest za mało, to jest...
Słuchajcie, najlepszy numer jest taki, że wiadomo, wiecie wszyscy, że jestem mocno lokalowy i dla mnie taką rolę, o której mówisz, spełniają lokale. Czyli jeżeli ja wiem, że dany lokal ma odpowiedniego menedżera piwnego, to on będzie brał tylko właśnie te piwa robione w ten sposób.
Oczywiście.
Więc to, co jest na tablicy, oczywiście ja wiem o tym, że znam cały background tych browarów, sorry, że się tutaj wymądrzam, ale no jest ta gwarancja. Natomiast w sprzedaży butelkowej zupełnie tego nie ma.
Na przykład idziesz do marketu, do sklepu, znaczy jeszcze jeżeli pójdziesz do sklepu specjalistycznego, no
Tak. Tam nie ma tego faktoru ludzkiego.
to sprzedawca jednak wie mniej więcej, co to są za browary i ten, a potem dochodzą jakieś inne rzeczy zewnętrzne i tak naprawdę końcowego klienta to, żebyście mieli świadomość też, może to albo mało interesuje, albo można powiedzieć brutalnie, w ogóle go to nie interesuje. Znaczy on po prostu...
Czy masz jakieś pomysły na takie właśnie Podmioty szkodnicze, które są w marketach, tak, sprzedają piwo jako piwo regionalne, piwo rzemieślnicze, no i co z tym zrobisz? Co, że nie będzie miał tej nalepki, to wtedy wypadnie z rynku?
Znaczy no, znaczy posłuchaj, no bez interesowania się tym, tak jak no jakby pamiętasz, przed kraftem się też interesowaliśmy, co wychodziło i też odsiewaliśmy te tak zwane parabrowary,
Dobrze, ale interesować się będzie zawsze jakiś ułamek klienta.
więc to jest ułamek, więc tak naprawdę no nie ma prostej metody. Najprostsza metoda jest taka, żeby browary wreszcie wiedziały jakby co, poza tym, że robią dobre piwo, wiedziały jeszcze, co robią, tak? Może to głupio zabrzmi, ale co robią?
No właśnie, nie rozumiem tego. Co znaczy, co robią?
Co robią? To znaczy, poza tym, że robią piwo, dlaczego ten konsument ma wybrać ich piwo, tak? Poza smakiem. Tak jak ty ostatnio mówiłeś, nie wiem gdzie to tam, mówiłeś, że ty wybierasz piwo z Żabki Miłosław, bo jest pod domem i kosztuje 5 zł, tak?
Nie tylko Miłosław, ale cała grupa
No, a to już tam skracam.
od Krzysia Panka, panie prezesie, pozdrawiam, czyli Fortuna plus Grodzisk.
No, więc Fortuna Miłosław. I teraz tak, no jeżeli ktoś naprawdę się mało interesuje piwem, a powiedzmy chciałby coś fajniejszego, no to idzie do tej Żabki i patrzy, o, jakieś piwa, których nie znam, to je kupię. I to jest jedyny argument jakby, dlatego poza tobą, który się wiesz, co kupujesz, no to raczej nie znam, a to kupię i spróbuję. I potem albo mu smakuje, albo nie. A gdyby stworzyć jakąś platformę, jakąś powiedzmy coś do promocji kraftu jako kraftu, tak jak właśnie slow food, czy żeby to zaszczepić tę ideę, tego właśnie slow, albo tak jak kawiarnie trzeciofalowe, które idziesz tam i wiesz, że to nie będzie z jakiejś, nie wiem, Kawa Jacobs, tak?
Ale pamiętasz pamiętasz początki, 90. lata, świętej pamięci Simon, marketingowiec Ambera, który w ogóle przyjął właśnie tą filozofię, że on jako pierwszy z browarów regionalnych będzie stawiał na slow food i wymyślił marki Koźlak, Żywe.
Żywe, żywe, pamiętam.
On jako pierwszy z browarów regionalnych trafił w ten slow food.
Slow food, tak.
90. lata.
No rzeczywiście, żywe to było coś, tak. To było takie pójście ten, ale potem nikt tego nie pociągnął, rozumiesz?
No dobrze, no ale to też nawet się... No właśnie pytanie, czy się odbiło jakimś echem? Bo za tym szła mocna dystrybucja. To piwo było dostępne w marketach.
Było dostępne, tak, było.
Było, nie? Więc to jest pytanie, czy rzemiosło może nadal być rzemiosłem, jeżeli będzie w marketach?
Znaczy to jakby nawet nie chodzi o markety, tylko chodzi o to, tak jak się dzieje w Czechach, tak jak wspomniałem, ten browarek mały, który jest w gminie, która ma tam 212 osób, tak?
To nie o to chodzi, że on się ten browar utrzymuje tylko z tych ludzi, którzy mieszkają tam, bo ile tam może osób z tych chodzi? Ich nawet 1/4 chodzi, tak?
No myślę, że chodzą.
No to 1/4, to jest 50 osób, no z tego się to nie utrzyma.
<laughs> Wiesz, jest tak skalkulowane ekonomicznie, żeby się utrzymał.
Natomiast tam przyjeżdżają ludzie, piwni turyści, którzy co weekend...
Przepraszam, chyba tylko Dadek.
Nie no, ale w Czechach jest piwna turystyka bardzo rozwinięta.
<laughs> No ale masz 500 browarów.
No tak, ale oni każdego weekendu, ci piwni turyści jeżdżą tam i to robią, ale te browary też przedstawiają się jako właśnie niezależne, małe i ten.
No nie jesteś w stanie odwiedzić tego wszystkiego. Dobrze, Marcinie, skonkludujmy, bo myślę, że 20 minut mamy zrobione.
No.
Myślę, że jesteśmy wspólni w tej teorii. Telefon trzeba odrzucić. W tej teorii, że popieramy rewolucję trochę na model czeski, jeżeli chodzi o formę,
Tak samo amerykański, brytyjski, włoski, to jest to samo.
czyli w każdej małej miejscowości lokalność i nawet nie szaleć z tymi stylami, tylko po prostu, żeby był własny
Lokalność, tak, tak.
Ja zobaczę im pokażę, co się działo wtedy.
browar na miejscu, aczkolwiek też od razu daję kontrę, że przestałem jeździć do Czech, kiedy zobaczyłem, że wszędzie Józef Krysl stawia unibrowary, wymyślam nowe pojęcie, które są takie same,
Tego dnia. Kiedy pracowałem w 5.
Takie same, no, ważą to samo.
serwują te same piwo i ja dymam po tych całych Czechach i widzę tą samą produkcję.
Co tam się działo, bo jak ty ciśniesz, potrafisz swoje i tak.
No to po co ja tam mam
Okej.
No tak, ale to jest to samo, co się w Polsce zaczęło dziać w pewnym
jeździć?
Jeszcze wychodzisz o własne siły.
momencie. Że te browary były stawiane przez te same firmy i te same receptury były robione. To pamiętasz, ty masz polskie mini browary, to pamiętasz, o co chodziło. Że te browary, które stawiane były przez daną firmę, miały te same receptury, co w innym, bo tam nie
Powiedzieć ci końcówkę?
Znaczy no...
było piwowara jako takiego. Tam przyjeżdżał piwowar raz na tydzień, wciskał
Okej.
Byłem tam sobie, siedziałem z taką koleżanką przy
guziki i wyjeżdżał, nie?
Czyli masz tezę, że te firmy, które stawiały w Polsce browary, też były takie
Tutaj był Wojtek, Sioma i Marysia. I to już było zamykane.
Tak, też tak było. Też tak było.
z kliszy, prawda?
Wojtek mówi, Kuba, odprowadzam
Wszystko
Tak, z kliszy, z kliszy.
ciebie, bo
to samo.
Bo to było bardziej chodziło o koncept biznesowy, a nie o kraft, tak, no.
ty już tak ledwo wychodziłeś. On tak szedł. Ty zamówiłeś taksówkę na długą.
Czyli co, wracamy jednak...
Myśmy oczywiście wtedy myśleli naiwnie, że to będzie przyszłość.
Wy poszliście. Potem dzwoni do mnie Sioma, bierz butelkę wody, papier ręcznikowy, idź na długą.
No, twoja nazwa została do dziś taka sama, no, polskie mini browary.
A tak, bo mówisz
No, odwróciłeś
Tak.
jeszcze oczywiście o tych browarach
się na znak podobno
Tak,
restauracyjnych, które były
długowy, no i w pewnym
tak, tak, tak.
dofinansowywane oczywiście fundusze z Unii Europejskiej, zatrudniało się szwagra
momencie się puściłeś. No i było bum. No i byłeś oba łuki brwiowe, tego co
Tak.
i tyle. No ale też tak było chyba nawet już w samym krafcie, prawda, że Inomero stawiało warzelnię, a potem proszę bardzo, dajemy jakieś
nie, a to tak wyglądało, to byłeś trochę zalany krwią, to ciebie wylałem. Podjeżdża taksówka i zapomniałeś w ogóle, co się dzieje, wstałeś, wsiadłeś, pojechałeś. Ani my, ani wy, ani chuj ci w dupę. Drugi raz się też nie wyjebałeś, więc
know-how,
No tak.
dobrze.
No więc słuchajcie, no nie
a piwowar nie musi być jakoś specjalnie ogarnięty.
Mówił sam za siebie.
rozwiążemy tu problemów kraftu, nie zbawimy tutaj świata,
Tak, to problemy są wszechświata.
Zawsze.
natomiast no Już nie wystarcza sama produkcja dobrego piwa i to jest już pewne, tak? Natomiast
Czyli co, zgadzamy się, lokalność?
na lokalnym rynku dalej wystarcza robić dobre piwo, sprzedać fajną historię, bo to jest mały zasięg, mała produkcja. Natomiast kiedy się...
No i co, i marketing też jednak?
No tam to już mniej.
A mówię o większym rynku?
Natomiast jeżeli już jest większy rynek i ten, no to już się zaczyna problem i wtedy trzeba szukać innych rozwiązań. Wielokrany jakby nie są rozwiązaniem na wszystko.
No wiadomo, 28 minut mamy na liczniku, musiało obciąć.
Chciało obciąć. Także no konkluzji chyba nie będzie. Może ktoś z tego coś tam wyczyta, może nie.
Znaczy dziękujemy tym, co dotrwali w ogóle.
Natomiast tak.
<laughs>
Natomiast no, ja nadal mimo wszystko patrzę optymistycznie w przyszłość i myślę, że właśnie ta lokalność, ta piwna turystyka, to wszystko się rozwinie u nas tak jak wszędzie, bo czemu, jeżeli wszystko jest u nas tak jak jest na świecie, to czemu to miałoby nie być, tak? Jakby nie mamy przesłanek ku temu, żeby sądzić, żeby było gorzej. Więc może być już tylko lepiej i będzie jeszcze lepiej z tym optymistycznym akcentem żegnamy.
Bardzo optymistycznie na nowy rok. Czyli wszystkiego najlepszego w 2020.
Wszystkiego dobrego.